No eloszka, ciąg dalszy mojego specjala, część druga. Uznałem, że podzielę to jednak na party, znaczy tak, o wow, no, podzielę to na party. Oczywiście, że to podzielę na party, ale uznałem, że to podzielę na trzy części. No, właśnie. Uznałem, że to podzielę na trzy części. A więc w tej części, to jest drugiej, mm, będą... Właśnie, co będzie? Bo nie zrozum-, nie zdecydowałem, w jakiej to będzie kolejności jeszcze. <laughs> No nic, no to zrobimy tak, że w sumie co to za różnica. Dobra, tutaj em, na pewno każdy z was widział chociaż raz w życiu, przynajmniej każdy z moich subskrybentów, y, mój filmik powitalny. No bo tak, to był kanał, który planowałem, więc wrzuciłem taki filmik powitalny, ale zanim wrzuciłem ten filmik, y, który się nazywa Powitanie, wrzuciłem jeszcze na ten kanał, w ogóle pierwszy filmik, jaki w życiu był wrzucony na ten kanał, to był właśnie filmik, który za chwilę wam zaprezentuję. Yy, <laughs> Ten mój poniacz, moje O C w ogóle się nie poruszało i mówiłem tam strasznie drętwo, bez skryptu w ogóle. To powitanie już było oskryptowane, więc to jakoś brzmi. Ale ten pierwszy w ogóle filmik, ja go usunąłem, już go nie ma, nawet nie, nie zachowałem go jako prywatnego. Po prostu go wywaliłem, bo był tak kiepski, ale zachowałem go na pamiątkę, bo pomyślałem, że kiedyś mogę go pokazać jako taką ciekawostkę. No i nadarzyła się okazja, mamy taki specjal, no to jest taka ciekawostka. Więc zapraszam was na obejrzenie mojego dennego filmiku, który miał być powitaniem na ten kanał, ale nie wyszedł i zalega u mnie w komputerze od tamtej pory. No, to lecę na część trzecią, a wy oglądajcie. Albo nie, jak nie chcecie. No to na razie.
Siemanko, ja jestem BronyUseless, a to jest mój kanał, na którym będę prowadził analizy serialu My Little Pony Friendship is Magic. Skąd w ogóle pomysł na taki kanał? No cóż, siedzę w fandomie no stosunkowo krótko, bo chyba od wakacji tamtego roku. Tak mi się wydaje. W każdym razie zdążyłem zauważyć, że jest na naprawdę dużo osób zajmujących się analityką My Little Pony Friendship is Magic, ale na skalę globalną, tak, że tylko po angielsku spotkałem się z analizą M L P, a nie spotkałem się z analitykami wewnątrzkrajowymi. No zdaję sobie sprawę, że mamy Brohoofa, mamy For Glorious Equestria i różnego typ, tego typu rzeczy. I tam można znaleźć nieraz artykuły, które przypominają analizę My Little Pony Friendship is Magic. Na przykład w Brohoofie widziałem niedawno stosunkowo taki artykuł na temat tego, czym właściwie mogą być Windigo. Ale jakoś mm, nie spotkałem się z taką formą, jak robią to zagraniczni analitycy M L P. Więc no właśnie, stąd mój pomysł na kanał. Długo zastanawiałem się, czy narysować coś samodzielnie, czy skorzystać z Pony Creatora, żeby zrobić mojego O C K. No cóż, próbowałem najpierw coś narysować samodzielnie, ale o, efekt mojej pracy nie był zadowalający. <laughs> Tak. Więc zaniechałem zamiarów tworzenia czegoś samodzielnie, no i skorzystałem z Pony Creatora. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. <laughs> No jak widzicie, kanał to kompletna amatorka. Nie mam doświadczenia w prowadzeniu kanału YouTube. To jest mój drugi albo trzeci kanał w historii mojego życia, więc prowizorka kompletna. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Teraz, kiedy pojawią się najbliższe analizy, nie mam pojęcia. Postaram się zrobić je jak najszybciej.
Być może wcześniej pojawią się czytania jakichś fanfików. Chociaż wydaje mi się, że prędzej pojawią się analizy. No i nic, i, i z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że uda mi się przeprowadzić jakieś rzetelne analizy, zadowalające. I to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Na razie. Mówił BronyUseless.